Cześć. Witajcie, moi kochani. Ja akurat popijam sobie herbatkę czerwoną. Bardzo pyszna, bardzo zdrowa i jest dobra na przemianę materii. W moim wieku, <laughs> czyli po 40, <laughs> już powoli jest mi to potrzebne. Chociaż bardzo dużo się ruszam, to i tak zauważyłam, że moje ciało się zmienia. No ale to jest normalne. Niestety lat nam przybywa, a nie ubywa. Jesteśmy akurat w nowym roku, więc jakby co, wpadło kolejne. No, wiecie co? Jaka u Was w ogóle pogoda jest? U nas z powrotem mamy piękną wiosnę. Mamy 6 stopni obecnie. Świeciło słoneczko, ale teraz chwilowo właśnie schowało się za chmurki i chyba już raczej nie wyjdzie, bo dochodzi trzecia. Ja dzisiaj na nockę, więc mam taki cały dzień dla siebie. Praktycznie leniuchuję, późno wstałam, wiecie, trochę tutaj z Leonem pobaraszkowałam, on akurat wcina, a ja piję sobie herbatkę i myślę, że czas rozpakować tą paczkę. Wczoraj przyszła, mnie nie było w domu, bo miałam popołudniówkę, więc odebrał ją Rafał. I znowu pisze do mnie i mówi: coś do ciebie znowu przyszło. No dobra, mówię, okej, wiem co. <laughs> Zamówiłam z Otto pojemniki do herbaty. W sumie czekałam na nie dłużej niż powinnam, ale tłumaczyli się, że z powodu pogody i bla bla bla, wiecie, takie rzeczy. Chociaż no, muszę przyznać, że pogoda w ostatnich dniach nie była super, bo była gołoledź. No ten śnieg topniał, jeszcze do tej pory topnieje, zaraz Wam pokażę. No i wiecie, było ślizgo i bla bla bla.
Zobaczcie, jeszcze jest troszeczkę, gdzieniegdzie, jak było gdzieś więcej śniegu, no to pozostał. A w sumie to już jest z powrotem zielono. Nie widać żadnej wiewiórki. Wczoraj szalały tutaj po drzewie, a dzisiaj nie widać ani jednej. Byście mówili, że oszukuję, jest 10 stopni, nie 6. Co, najadłeś się i teraz na okienko? Zbóju, masz, popatrz sobie, może wypatrzę jakąś wiewiórę. No dobra, rozpakujmy to cacko. Bo taki wielki karton, a pojemniki są naprawdę malutkie i tylko 4. No tak. Jak ładnie zapakowali. A mówiłam wam, małe pojemniczki w takim wielkim kartonie. Nie będę was ani siebie zostawiać w takiej niepewności, co jest w środku. Sama jestem ciekawa, bo wiecie, jak to jest z zakupami online. Ohoho, chyba było ich więcej tutaj, a 6 sztuk normalnie w takim opakowaniu, a ja zakupiłam, słuchajcie, takie piękne 4 pojemniczki do herbaty. Wszystkie ceramiczne, bo stwierdziłam, że plastików w kuchni mam już za dużo. No i wiecie co, z tego złota ja uwielbiam ten kolor, ale stwierdziłam, że będę go troszeczkę mniej już miała w pomieszczeniach niż zazwyczaj. A pojemniczki są naprawdę słodkie. I mam nadzieję, że się zmieszczą na moją półeczkę. Zaraz sprawdzimy. To jest właśnie ta półeczka. Czeka. No i sprawdźmy. 1, 2, Sprawdźmy, czy dobrze wymierzyłam. 3 i 4. Uj! Akurat cztery pojemniczki na herbatę. Tutaj jest córki matcha, czy jak ona tam się zwie, kurkumka i mój zielony jęczmień, młody zielony jęczmień. No, kawka jest też w ceramicznym, jest wszystko poprzestawiane, jest nowy obrazek. Stwierdziłam, że będzie lepiej pasował do tego mojego cafe bar. Troszeczkę go okroiłam, mniej, jak wy to mówicie, dupereli, czy tam badziewia. <laughs> Uczę się od Was, słuchajcie, nowych słówek. No, mniej obcierania, mniej sprzątania i takie tam, chociaż wiecie co, no mi nie przeszkadza akurat to, że ja coś muszę wytrzeć, sprzątnąć i w ogóle. Ja to po prostu lubię, lubię mieć porządek, lubię mieć wszystko poukładane, a że mam bardzo mało miejsca w szafkach, no bo jednak trzeba mieć i jakieś, wiecie, mąkę, cukier, taką mąkę, taką mąkę, taki makaron, taki makaron, ryż, kaszę, kuskus i wiecie, jest jeszcze tonę innych rzeczy oczywiście, które potrzebuję do gotowania, więc no jest po prostu tych szafek za mało. Trzeba mieć miseczki, jakieś talerzyki głębokie, płaskie, śniadaniowe do obiadu. No wszystko trzeba mieć. A tutaj naprawdę mam małe pole do popisu. Jakaś karetka akurat jedzie. Co, Leon? A, on już zwiał. Oczywiście, bo hałas. No, ten, kto nie widział mojej małej metamorfozy na moim drugim kanale, no to mogę powiedzieć, że zrobiło się tutaj całkiem przestrzennie. Wrócił mój kielich, którego poszukiwałam w piwnicy, bo Rafał robił porządek, więc ja nie wiedziałam gdzie, co, jak. <laughs> Musiałam szukać. Mam szafirki, tutaj mam szafirki, jednak weszłam w ten niebieski kolor. Jak dla mnie jest to kolor nieba i kolor natury. Nie wiem, daje powiew świeżości, wiecie, chcemy po świętach czegoś innego, Żadnych choinek, bombek, świecidełek, po prostu coś, co będzie nas wprawiało w lepszy nastrój, czyli kwiatki żywe. Akurat zaczynają kwitnąć, a moje hiacynty już również rozkwitły. Zaraz Wam pokażę. Wszystkie są różowe, codziennie podlewane. Wylądował tutaj również domek. Wszystkie mają cebulki owinięte papierem toaletowym i codziennie je namaczam i powiem szczerze, że tak jak widzicie, kwitną, sobie dalej rosną. Są jeszcze świecidełka, fajnie to wygląda. Myślałam, że będą fioletowe, a no, wyszły różowe. <laughs> Ale też są śliczne. Jeśli chodzi o regał, no, a właśnie, zaraz przesypię herbatkę, bo otrzymałam w prezencie na chłodne popołudnia, na zimowy wieczór i jedną już chyba otworzyłam. I właśnie przesypię sobie do nowych pojemniczków. A tutaj są takie delikatne, powiem Wam szczerze, naprawdę delikatne rzeczy. Nowe pojemniki do makaronów, ale najbardziej to mi się podobają właśnie te tutaj tulipanki niebieskie, które świecą. O, kupiłam je w Nanu-Nana, tak mi się spodobały, mówię, no coś niesamowitego. Mówię, nie, no to muszę mieć. No i stwierdziłam, że sobie kupię i postawię na regale właśnie w kuchni. A więc pojemniczki zaraz wymyjemy. One są z firmy Cela. I muszę powiedzieć, że są szczelne, bo mają tutaj gumkę i łatwo je się wyciąga i wkłada, ale są szczelne. Przesypię sobie herbatkę i będę miała już kuchnię prawie skończoną, chociaż muszę Wam powiedzieć, że chyba Was zaskoczę w tym roku, w tym nowym roku, bo planuję tutaj coś nowego. Rozmawiałam już z pewną firmą, no i zobaczymy, jak to wyjdzie. Może pokażę Wam niedługo coś nowego tutaj. Myślałam nad szafkami, żeby kupić większe. Nie wiem, czy w tym roku damy radę, no bo chcemy zakładać ten dach w kwietniu, a czy się więźbę. Potem pan będzie jeszcze nam szczyty stawiał, kominy.
Więc no, kwiecień, maj to będzie dla nas no, dość duży wydatek. Potem trzeba będzie zbierać na położenie dachówki i dachówkę, ale to już myślę, że koło września. Zobaczymy. W każdym razie ten rok zapowiada się jak zwykle bardzo pracowicie. Mam nadzieję, że już nie spotka mnie żaden pech, bo w grudniu miałam go naprawdę dużo. <laughs> Ale auto wróciło, kanał wrócił. No i jeszcze tam parę rzeczy, które no niestety też mi pokrzyżowały plany, ale to nic. Wszystko należy do życia, trzeba to przejść, przeboleć, zapomnieć i żyć dalej. No, także myjemy pojemniczki. Zaraz Rafał przyjdzie z pracy, a dzisiaj zabiera swojego wnuka z przedszkola, więc zajedzie z wnukiem, więc będzie wesoło jak zwykle. Muszę zaraz się przygotować, może zrobię jakiś obiad, bo wnuk się stał strasznym niejadkiem i powiem szczerze, że jak był ostatnio u nas, to tego nie, tamtego nie. No i córka Rafała mówiła, że właśnie są problemy z nim, jeśli chodzi o jedzenie. A, zobaczymy, może coś wymyślę dobrego właśnie, żeby zjadł. Nie wiem, muszę pomyśleć. Mam chwilę jeszcze czasu, więc biorę się do pracy. Wam życzę miłego dnia oczywiście. Mam nadzieję, że pojemniczki Wam się podobają, bo mi się strasznie podobają i mam nadzieję, że będą funkcjonalne. Chociaż myślę sobie właśnie jeszcze nad tutaj przyklejeniem nazw, ale nie wiem, czy to będzie funkcjonowało. Muszę pomyśleć, wiecie? Bo chyba mam gdzieś właśnie takie na gumeczce. Właśnie. Ach, właśnie, znalazłam. Kiedyś właśnie w IKEA kupiłam takie zawieszki, tylko one są na słoiczki. I są na gumeczce i tak sobie myślę, że można by było właśnie coś takiego wykorzystać, tylko że są strasznie duże. A jakbym, nie wiem. O, to już by lepiej pasowało. Chociaż są takie duże. Może je zmniejszę? Dobra, pomyślę.
A może Wy mi coś doradzicie w komentarzach, co by można było tutaj zrobić, żeby było wiadomo, jaka herbatka, i potem zmieniać właśnie te zawieszki, bo tu są jeszcze serduszka. Dobra, pomyślimy, wypiszcie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trzymajcie się, do następnego vloga. To możecie zakupić za 1 euro tutaj w Niemczech, a nie wiem, ile kosztuje na polskie, ale wydaje mi się, że na pewno mało, więc coś takiego możecie sobie również zakupić i pooznaczać wasze, nie wiem, słoiczki, bo jak coś już nalepicie, no to ciężko potem to zmyć i w ogóle zmienicie, do czegoś innego będziecie używać. Wiecie, o co mi chodzi, nie? No, po co sobie nabierać dodatkowej pracy, jak można sobie coś takiego zawiesić? No. Dobra. To jeszcze raz do zobaczenia, bo mnie już czas goni. Trzymajcie się, piszcie niezwłocznie, czekam na Wasze odpowiedzi, propozycje i w ogóle do następnego i życzę Wam miłego weekendu, bo zapowiada się słonecznie. Cześć i ciepło.